Jeżeli patrzeć na ostatnie mecze, gdzie przegrywaliśmy, to akurat w meczach z Gliwicami i ze Szczecinem duży mieliśmy problem w ofensywie zespołu i w tym, aby znajdować dobre pozycje i żebyśmy byli odpowiednio skuteczni. W Dąbrowie było inaczej, bo tam nasz atak był niezły, był odpowiedzialny, mieliśmy mało strat, a niestety przegraliśmy mecz. Tak jak powiedziałeś, prowadziliśmy 14 punktami, więc na pewno był problem z tą koncentracją, był też problem z twardością w obronie. I w tej trzeciej i czwartej kwarcie przegrywaliśmy te pojedynki indywidualne na poszczególnych pozycjach z graczami Dąbrowy. Niestety kontuzja Łukasza Frąckiewicza też troszeczkę podcięła nam skrzydła i źle zareagował cały zespół. To był mentalnie bardzo trudny moment dla całego zespołu, no ale teraz mieliśmy tydzień, żeby się po tym otrząsnąć i jak najlepiej przygotować do meczu z Toruniem.
Do pierwszą połowę graliśmy bardzo dobry mecz, wykonywaliśmy założenia i prowadziliśmy. W trzeciej kwarcie pozwoliliśmy troszeczkę za bardzo, że tak powiem kolokwialnie, rozhulać się z drużyną z Dąbrowy. Kilku zawodników się potwierało, potrafiało trudne rzuty i w końcówce brali ciężar na siebie. Myślę, że jeśli troszkę zwiększymy koncentrację, będziemy pełni skoncentrowani przez 40 minut, to na pewno będziemy grali lepiej.
Myślę, że jeżeli chodzi o poprzedni mecz, czyli ten grany na wyjeździe przeciwko zespołowi ze Szczecina, to częściowo można to usprawiedliwiać absencją naszego czołowego strzelca trzypunktowego Michała Chylińskiego. No, myślę, że nie obrazi się, jak powiem, że nie był jeszcze w najlepszej dyspozycji, bo doskonale to wie w meczu z Dąbrową i też jeszcze nie dał nam tego, na co liczymy i co on by tam chciał dać.
Jeżeli chodzi o innych zawodników, wiadomo, że jest tak, że z tym rzutem za trzy, że czasami jest ten lepszy dzień, czasami jest gorszy dzień. Najważniejsze jest kreować odpowiednie pozycje i ostatnio robiliśmy to, więc ja jestem dobrej myśli, że teraz wrócimy na odpowiednie tory w tym meczu z Toruniem i ta skuteczność w rzutach za trzy będzie u nas na hali bardzo dobra.
Nie było żadnej dodatkowej motywacji, jesteśmy dostatecznie zmotywowani, aczkolwiek skautując, oglądając ostatni mecz Torunia, widziałem duży baner, derby są nasze, więc zobaczymy jutro, czyje będą derby. Jest to na pewno mecz z lokalnym rywalem, dodatkowa mobilizacja, myślę, że koncentracji powinno wystarczyć na 40 minut. Nie jesteśmy w najlepszej sytuacji, więc potrzebujemy tego zwycięstwa, więc zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Derby rządzą się swoimi prawami. Jest to ważny mecz dla kibiców i ludzi z Bydgoszczy, tak samo dla nas koszykarzy. Bardzo ważny mecz. Mimo ostatnich trzech porażek chcemy teraz przełamać tą złą serię. Tak jak wspomniałeś, w Toruniu byliśmy bliscy odniesienia zwycięstwa. Praktycznie cały mecz prowadziliśmy, już prowadziliśmy bodajże 23 punktami. W końcówce meczu straciliśmy koncentrację, Toruń nas doszedł i teraz nie będziemy chcieli pozwolić na to samo. Musimy wyciągnąć wnioski z poprzedniego meczu i w tym meczu po prostu wygrać.
Rzeczywiście charakterystyka tych drużyn, które się spotkają, jest taka, że my gramy szybko, staramy się grać szybko, a Toruń gra zwykle na bardzo wysokim procencie i ma wielu graczy bardzo utalentowanych i bardzo mądrych ofensywnie w swoim zespole. Jeżeli będzie tak, że będzie dużo punktów i mecz będzie ciekawy dla kibiców i dla wszystkich, którzy będą oglądali w telewizorach, nam też będzie bardzo miło. Oczywiście, jeżeli my będziemy mieli tych punktów więcej niż przeciwnik.
Zapraszam jutro w piątek 17:35 przed telewizory Polsat Sport Extra na emocjonujący mecz Enea Astoria Polski Cukier Toruń.
Chciałem zaprosić serdecznie wszystkich kibiców przed ekrany telewizorów, bo mecz będzie transmitowany w telewizji o godzinie 17:30. Nie muszę chyba wszystkich bardzo zachęcać, wiadomo, że to są derby, także szczególny mecz dla Bydgoszczy i postaramy się dla Was wygrać.